Tak na bicie, ha.
Mustang na bicie.
Ja wyciszam, nie słucham sobie tego.
Kminimy ruchy, a jesteśmy z innych światów. Kreuję nowe wizje, prowadzą dalej bez znaków. Buch za buchem w drodze zamiast kompasu. Za rok w tym dniu nie planuję liczyć czasu.
Nauce chillera, słychać co dali.
Ej, COVIN to jest covers, czy co?
Ta, ta.
Tak?
To jest ten z Minecrafta, no tak.
To jest Minecraft covers?
Tak.
Nie pierdol.
Minecovers.
Nie pierdol.
No to jest serio on.
<laughs> Kurwa, jak się poryłem.
Chcemy zrobić więcej niż tylko życie przeżyć.
Dwa inne światy chcieliśmy je znów połączyć.
Palić ten hajs, chcemy nowe
No bo mówię, kurwa, podobny do coversa.
horyzonty.
Muzyka łączy, zobacz co gra ci w duszy.
Jeśli zabłądzisz, bo ktoś ci się wykruszy.
Weź pod
Jenny.
uwagę, ile jeszcze masz przed sobą.
Wtedy dasz radę, nic nie będzie już przeszkodą. Kminimy ruchy, a jesteśmy z innych światów.
Znowu wyruchani.
Kreuję nowe wizje, prowadzą dalej bez znaków. Buch za buchem w drodze zamiast kompasu. Za rok w tym dniu nie planuję liczyć czasu.
Wiedziałem, że on bez okularów. O kurwa, co się dzieje?
Fajne. Teraz Switch. Zajebiste.
O kurwa.
Nie wiesz, co przeżyłem, a nigdy upadłem. Nie wiesz, co mój ziom pomyślał, gdy znalazł się w bagnie.
Dla mych ludzi zbudowałbym wielką markę. Żaden tornado nie zmieni wpływu na żagle.
Nie wiesz, co przeżyłem, a nigdy upadłem. Nie wiesz, co mój ziom pomyślał, gdy znalazł się w bagnie.
Dla mych ludzi zbudowałbym wielką markę. Żaden tornado nie zmieni wpływu na żagle.
Miałem kobiety, jedną, drugą, trzecią bitch. Zrobiłem sobie na bani tym niezły syf.
Miałem kobietę, oddałem dla niej swe serce. To dalej ta kobieta, nie potrzeba więcej.
Do tornado bani zamykałem w Samarach. Za dzieciaka klocki, potem siadam
No nie no, pierdol, że to jest kurwa Minecraft covers.
Tak, To on, to on.
Drama.
To żadna tajemnica, bo to nie komnata.
<laughs>
Chciałem pomóc ziomowi, bo szanuję go jak brata.
Lacha na tych, co życzyli nam upadku. Bekę mam wycie od
Jukson Primal, dziękuję za trzeci miesiąc.
Robimy swoje, nie wejdziesz do tego zamku. Wypełniamy go sianem, masz tak w banku.
Salut dla ludzi, co dalej życzą sukcesów, co wspierają każdy projekt niezależnie od biznesu.
To różne branże, ale pracujemy ciągle. Robimy ruchy nawet kiedy mamy wolne.
Lol, Hobbs, dzięki za Prima.
Nie wiesz, co przeżyłem,
O, lol hop, dziękuję za premika, nie widziałem, przepraszam.
nigdy upadłem. Nie wiesz, co mój ziom pomyślał, gdy znalazł się w bagnie.
Dla mych ludzi zbudowałbym wielką markę. Żaden tornado nie zmieni wpływu na żagle.
Nie wiesz, co przeżyłem, a nigdy upadłem. Nie wiesz, co mój ziom pomyślał, gdy znalazł się w bagnie.
<laughs> Ale kiszona?
Dla mych ludzi zbudowałbym wielką markę. Żaden tornado nie zmieni wpływu na żagle.
Przed Switchem mi się A M Felipe, kurwa, nie no, oni człowieku połączyli wszyscy siły.
Ten Felipe, on jest koksem w ogóle.
M Felipe robił intra do kurwa pierwszych Minecrafterów, nie?
Ja wiem, ja pamiętam.
Chłopie, to są połączone siły ostre.
Ty, Merghani.